Uwaga, uwaga! Szykują się zmiany w prawie drogowym. Pijani kierowcy mogą stracić samochód. Takie prawo może wejść od 1 października 2023 roku. Wystarczy, że prowadzący pojazd będzie miał powyżej 1 promila alkoholu we krwi lub pół miligrama na decymetr sześcienny w wydychanym powietrzu. Ustawa czeka teraz na podpis prezydenta. Przepisy miały wejść wiosną 2024 roku, ale Ministerstwo Sprawiedliwości planuje przyspieszyć ten proces. Do konfiskaty nie dojdzie, jeśli samochód zostanie zniszczony lub znacznie uszkodzony. Dotyczy to także sytuacji, gdy w czasie popełnienia przestępstwa pojazd nie stanowił wyłącznej własności sprawcy albo po popełnieniu przestępstwa sprawca zbył, darował lub ukrył podlegający przepadkowi pojazd. Sąd będzie mógł jednak wtedy orzec przepadek równowartości pojazdu. A więcej o tych zmianach przeczytasz na Motopedii. Zapraszam. Uwaga, uwaga! Szykują się zmiany.